Jak widzicie, znowu miałyśmy gościa. Tym razem dałyśmy żywą łapkę tu przed domem, bo tu oni najwięcej lisy lubią chodzić. No, pokręci się, pokręci się i na tym później. Po tym, jak tu pochodzi przed domem, poszedł tam do kur. Byłam ja wczoraj w nadleśnictwie w Starym Sączu. No i co? Oni powiedzieli, że przyjmują zgłoszenia jakby na e, szkodę od rolników tylko. Ale ja im tłumaczę, że mnie nie chodzi o, na, o na odszkodowanie. Ja mówię, mnie po prostu chodzi o to, żeby państwo coś z tym zrobiło, bo y, to dotyczy nie tylko mnie, a całą naszą okolicę. Lisy nas po prostu terroryzują. Śmieci nam rozciągają, mówię, kury po okolicach wszędzie kradną, mówię i mm, każę, proszę coś z tym zrobić. Ona nam powiedziała, no to nie jest gatunek chroniony, pouśmiechały się, to i to i to. Ja pokazałam filmiki wszystkie, co ja mam, bo powiedziała u sąsiada, jak sytuacja jaka była przed chwilą również. No, czy oni z tym coś zrobią? Nie wiem. Zobaczymy, czy odreagują w ogóle. Mam nadzieję, że, że odlapią.